Teraz uwaga, kto pozna po lampie? Wiadomo, oczywiście Passat. Żartowałem. Omega poliftowa, jak myślę. Jezus, jak zajebiście, ktoś zakosił radio. Liter benzyna. Ta siódemka, liter benzyna. Chwileczkę, bo dopel kabina jest, a my szukamy. Tylko nawary nie chcemy. Widzu nie chce nawary. W automacie tym bardziej. Ktoś tam pyta o Alfy wypasione. Ktoś pyta o X. Ktoś pyta o Kaszkaja. O Jezus. Niebieski dzyndzylędzy. Co jest? To jest dwa cztery. W tym tygodniu testowaliśmy. dwa cztery benzyna. Tylko po tam nie chcą mu zgasnąć kontrolki A B S u i kontroli trakcji. Paliliśmy na kable, zaświeciły się, miały zgasnąć, nie zgasły. A szkoda. Z auta wychodzę, zaparkowaliśmy przy placu kolejnym. I kuźwa komuś gogle przejechało. Markowe. Marek, Marek, twoje gogle, markowe gogle. Wbijamy na placyk. Ari. Nine? Tut mir leid. O, Scout. Octavia Scout? Film Alfil, czekajcie. Skoda Scout w siódmym roku. Na cztery kółka, pędzona. dwieście pięćdziesiąt najechane. Siedzonka grzane, nawigator, wszystko ma. Kosztuje trzy tysiące osiemset euro. trzy osiem euro.
Aber machst du Foto diese, wenn du willst, Schlüssel von drinnen, guckst du wie voll.
Dwunasty rok. trzynaście dziewięćset euro. Serwis non-stop Mercedes od lekarza, non-stop Mercedes od lekarza. Zice z pamięciami, kumacie to? Kumacie to? E, ziomy, yo, kumacie to? Szkło na dachu. Jest namiar chłopaków. Właśnie mi otworzyli. Co wy na to? Dwie stówy nakulane.
Guck mal, mein Freund, das ist Leder alles, ja?
Ja, ja.
Assistent, du weißt diese Dreieck.
Wersja jest, proszę Państwa, ze wszystkim na wszystkim. Lecimy dalej na Szczecin. Jak się okazuje, mamy tutaj lawetę jakąś. Nic nie kupili. Żartuję, żartuję. Ładne autko, powiem Ci. Opona grubasek, jak mówiliśmy. Piękna rzecz. Pan Paweł przewozi. Auta zagraniczne, zachwycające i urocze. Felgi różne, a ta nawet, nawet jak za dwieście bym wziął, ale nie mam zamontować do czego. Felgi jak psów, jak się okazuje.
Taki ten X-Trail czarny to w jakim?
Wiesz, nie, nie, nie wiadomo, czyje to jest. Ja wiem, że owady kochają Mazdy. Tu jest jakieś kurwa gniazdo. I tam będzie gniazdo, bo wyłażą ze środka. Trzeba spierda y, uciekać. Trzeba cisnąć stąd. Jak to w misiu. Passenger Stanisław Paluch proszony jest o zbliżenie się. Passenger, passenger Stanisław Paluch. Kluski w gębie. piętnasty rok, czternaście tysięcy euro. piętnasty roczek, czternaście tysięcy euro jest namiar na mistrzunia. sto pięćdziesięciokonny dwulitrowy diesel. Przebieg zapomniałem, bo pytałem się o cztery samochody, stąd sklerozus chujowartus u mnie wystąpił. Paweł, Paweł, Paweł. Ładny. Kurde. Dwie asterki w siedemnastym, osiemnastym. Tu jest airlinik. Te Super B sprzedane. Ruch dzisiaj spory na placuchach. Tu jest czarna Super B. Czarna Super B w, w szklanym dachu. A jeszcze widzę, okozna, okoznawcy wyłowiło na ledach ciocie Władzie. Tarczonika nie z przodu. Jeżeli ci nie przeszkadza, to kółko jest ładne. Siedzonko ładne, telewizor duży. Automat jest, kierowniczka nieumordowana w ogóle. Kierka fajna. Otwarte tam jakieś okno. Pytać o to białe?
Tak, tak, tak.
Białe B M W podobnie jak dwie Super B też sprzedane. Tamtą czarną widzisz ze szklanym dachem? Za lawetą? Super B, zbadajmy, o co się rozchodzi tej Super B. Nie ma kogo zapytać, kurde, bo budka zamknięta. Wszyscy w robocie, nasz. Znaczy właściwie mój kolega z komunii niestety nie ma nikogo w budce.
Co za dziwadło?
To jest chyba elektryk jakiś.
Może jakiś prądownik, no.
Prądownik, no.
Blue Drive, proszę ja was. To jest facet, który po niebieskiej drodze prowadzi nas do nieba. I Q Nick. King. To jest ten taki o trudnej nazwie. Może Tiguana nowego, kurde. A Tiguan nowy taki, a to i tak nie ma nikogo w budce, to szkoda patrzeć tutaj. Chodźmy dalej, tu jak nikogo nie ma z naczelników gminy. Ty, może są na komunii swoich dzieci tym razem, skoro byli już ze mną razem dawno temu. Abdullahi to może i tym razem, a może i chrzciny jakieś mają. Dzisiaj ktoś pytał o tę czwórkę, czy są. Powiedziałem, że mało. Ale jak mało, jak piękna stoi. Czy to jest jeden cztery turbo? Nie, diesel. A więc tak, trzysta dwadzieścia. jeden cztery turbo. Jedna jest w automacie, druga w manualu. Właśnie poznałem cenę, ale to nikogo z nas nie interesuje. jeden cztery turbo kolejna. Ktoś pytał o Yeti. To jest dwa trzeci rok. trzy tysiące trzysta euro kosztuje. dwa trzeci rok, dwa litry benzyna. trzy trzeci rok, trzy trzysta, dwa litry benzyna. Kto pytał o wypasa trzysta osiem na skórach? Nie jest to R C, ale, ale wiecie, wystarczy mi zlecić, ja to znajduję. Dupsko wentylowane, guzików tyle, że tyle w domu wszystkich guzików w łazience nie macie. I, i w łazience u teściowej również, łącznie patrząc. Sia! Szukam takiej benzyny. Kim jest ten facet? P M K. Te to cwane. Co tu się dzieje? Aj, aj! sześć tysięcy obrotów, czyli wiadomo, że diesel. Tu jest wypasik. Wentylacja na skórce, bardzo dobrze. Czy tu jest kamer... Kamerka? Pewnie, że jest, bo jak jest wypas, to jest, wiecie, wszystko. Ja wam to roz dwa wynajdę, tylko wiecie, chodzi o zlecenie. Albo wyjazd w ciemno. Dlaczego taki ładny Passat w tym kolorze siedzi z samego tyłu? Co chujorowi jest? Co on tak tu z tyłu? Obok tego o-ringu z kondonika. Strasznie wielki rozmiar, to musiał być murzyn. Jest tu bogactwa, panie. Czy oni to wszystko zabrali z demobilu z wojska naszego? Przejdę piętro dalej. Auć! Jakieś osy. Jest Maksik grubo. Nie, tak sobie. siedemnasty rok jest ten. Coś szesnaście dziewięćset. A ten jest piętnasty, koło czternaście dziewięćset. Dzisiaj już były takie po trzynaście i pół. trzynaście dziewięć. Super B było dzisiaj mnóstwo. sto. piętnasty rok, jeden, piętnasty rok jedenaście dziewięćset.
Dwulitrowy diesel, sto sześćdziesiąt trzy konie. Widzu mówi za mało mocy, za mało mocy. A on to musi jeździć czołgiem. Sekundkę, pan Paweł mi dzwoni. Tu jest na ten placyk namiar na autko również. Wbijamy ci na placyk kolejny. Do mojego kumpla, w którym byłem w bierzmowaniu tym razem. Ma na imię Ahmed. Przepraszam, fotel w prądzie, komfortowy, jak się okazuje. Ceny nie znam, ale mam namiara. Tutaj krążymy, krążymy, krążymy. Tu stała Volvo Cross Country. Białe w zeszłym tygodniu. Dla żony widzu, szukałem dla widzu żony. Niestety widzu nie chciał, ale ktoś inny wziął z przyjemnością, przytulił, bo Cross Country z rzadkością. Super B. Za dużo listków, to budzi mój niepokój. Jeszcze większy niepokój budzą te oto dwie nagie trytytki. <laughs> Trzy właściwie. <laughs> Niczym podruba. Tajna kartka. Tu nikogo nie ma, możemy iść śmiało dalej.
Ja ich się załatwię.
O to słusznie, załatw się pan tam. Tu nie ma kogo pytać, bo niestety chłopaki mają L cztery. Aż ty, kurwa. Taki niepozorny, krótki, aryjowaty wydech.
Înăuntru?
dwunasty rok, czternaście pięćset. czternaście pięćset jest namiar. Nie mówcie, że nie jest S, bo jest S jak skur... Przepraszam, mamusie. Fotele w prądzie. Prawe, lewe. Quattro. A ty dwa liter, ja?
Ja. zweihundertvier P S.
trzy litrówka, dwieście cztery konie, kilometr.
Reifen neue zweihundertsechzehn.
dwieście szesnaście tysięcy przejechane. Alufelga piękna. Zice ładne.
Panorama.
Panorama. Nic tylko brać. Das jest S-Line oczywiście.
S-Line Plus.
S-Line Plus, podwójne matrixy.
Ja.
Matrixy w T i w F T.
Das ist
Na... Jedz dankę. dwieście szesnaście na kul. Wszystko do ogarnięcia. czternaście i pół trzeba mieć. Nie mówcie, że mój jest biedny, co kupiłem, bo jest biedny, ale... Ale jestem biedny generalnie. Pozdro sześćset dla was. trzy litry, jedenasty czy dwunasty rok. dwanaście pięćset euro. dwanaście pięćset euro w trzech litrach. Kurwa, zawsze pytam o sześć auto, potem połowę nie pamiętam, co jak kosztuje. Nawigator, automat. Wygląda dobrze.
Nowy, trzylitrowy, dupny, wielki, ogromny, jeszcze nie umyty. Świeżo przywieźli. Batista sprzedana. trzy litry, kuźwa. dwanaście pięćset. Parktronik jest. Ksenon jest. Całe autko. Duży T V. Wie kilometr?
zweihundertvierzig.
dwieście czterdzieści tysięcy przejechane. Jest namiar. trzy litrówka w dziesiątym roku. trzy litry. trzy litry w dziesiątym roku. W automacie jest namiar. Kółko ładne. Z przodu Parktronic, z tyłu też.
Ewentualnie piątek do piątku. Piątek około.
Siano pod stolik wigilijny. Greckie krzesło. dwanaście pięćset euro kosztuje. O, otwarta chyba. dwanaście pięćset euro. Jest jakiś kilometraż, pokazał się?
Jedzie pan, zobaczy pan.
dwanaście pięćset euro. Duży nawi. A jakżeż ciepło parzy w łapę.
Będzie pan tęsknił.
dwanaście pięćset euro. I tyle. Piękna rzecz. Może oko cieszyć.